Cześć widzowie, witam Was wszystkich w odcinku zakupowym na moim kanale. Tym razem Action. Tym razem Action. Troszeczkę różnych takich pierdółek pozakupywałem z myślą o prezentach dla najmłodszych. Mam tutaj ściągę, co ile kosztowało. No tak to mniej więcej wygląda. Może zacznę na początek od prezentu dla siebie i wszystkich majsterkowiczów, bo tutaj Was jest najwięcej na tym kanale. Fajna rzecz, fajne skarpety. Mi akurat świetnie się sprawdzają na wszystkie tematy budowlane. Ile kosztowały? 21,95 za 3 pary. To jest ten największy rozmiar. Konkretne, solidne, na największe mrozy. Ja już latam w nich chyba trzeci sezon. Dokupuję sobie właśnie co jakiś czas. Kolejne są naprawdę bardzo dobre i wytrzymują bardzo niskie temperatury. No, są opisane jako norweskie skarpety, więc coś musi tutaj być. Są też inne kolory, są też inne rozmiary, więc do wyboru, do koloru. Ale no to jest tak nawiasem oczywiście mówiąc, ten Mikołaj nie był kupiony w Action. On tutaj sobie stoi i czeka na święta Bożego Narodzenia. Ale co mamy dalej? Co mamy dalej? Za 16,90 taka lampka nocna, to jest 80 plus 100 lumenów z czujnikiem ruchu. O dziwo, tutaj też ten czujniczek się znalazł. 120 stopni, 20 sekund czas sensora, 3 do 5 metrów właśnie obszar, odległość, gdzie ten sensor działa. Ładowanie na USB typu C. No i zobaczcie, jak to mniej więcej tutaj działa. Mamy taki przełączniczek i ten przełącznik ma niestety wadę, bo dosyć ciężko chodzi. Na trybie auto działa nam czujnik ruchu, na trybie on świeci się w sposób ciągły. Naprawdę przyjemne, ciepłe światło, ciepła barwa. Taka lampeczka dość niestandardowa, rzadko spotykana. Możemy tutaj użyć to jako uchwytu. Bardzo mi się spodobała, też robi fajny klimacik. Możemy ją gdzieś postawić przy łóżku, w rogu z tym czujnikiem. Podczas wychodzenia w nocy z łóżka, no to od razu nam się automatycznie czujnik załącza. Fajna rzecz, fajna rzecz. Cena też za 17 zł, spoko. Ale tutaj mamy też ukryty przełącznik, odpala nam latareczkę, więc możemy sobie też tą małą latarką przyświecić. Nie jest to jakieś potężne światło, ale zawsze w nocy coś takiego warto mieć. No i obok jest ukryte właśnie w tym miejscu ładowanie USB typu C. No i za 17 zł myślę, że naprawdę spoko, spoko cena. Nawet ładnie to wygląda. Nawet ładnie, że dość atrakcyjnie. Tutaj to jest kolejny hicior. To jest mikrofon karaoke. To kupiłem, no niestety nie z myślą o mnie, ale z myślą o dzieciakach, żeby też na święta się trochę powygłupiały. I powiem Wam, że ten mikrofon widziałem u chłopaków z 5 sposobów na kanale.
I chyba wszyscy go wykupili, bo z 2 tygodnie już za nim jeździłem, nigdzie nie mogłem go dostać. Dzisiaj udało się dosłownie jedną sztukę na sklepie gdzieś tam wyrwać. No niestety z takim opakowaniem. Nie wiem, czy tu coś jeszcze powinno być, bo ja mam sam mikrofon bez żadnego pokrowca. Jakiś taki mały kabelek USB-C, instrukcje. Oczywiście instrukcji nie czytamy, no bo po co? No i teraz tak, no mamy tutaj, tu się odpala, tu mamy echo i powiem Wam, że działa to naprawdę bardzo dobrze. Dużo jest z tym zabawy. Są też zmiany głosu, możemy zmieniać głos, możemy różne opcje językowe, a co ciekawsze, możemy tu podłączyć Bluetootha w ogóle pod to i ten głośnik gra naprawdę świetnie. Różne tryby świecenia, różne LEDy. Nie wiem, czemu na niektórych LEDach on tak troszeczkę piszczy. Jest to słyszalne, nie wiem czemu, no ale tutaj wyłączę i włączę ponownie, resetuję wszystkie opcje, więc mamy z powrotem normalny tryb. Powiem tak, ile to kosztowało? Ile to kosztowało? 44,95. Cena wyśmienita za taki gadżecik. Tu się ładuje na USB typu C. Dosyć ciężki, sprawia wrażenie poręcznego. No, wygląda, że ten mikrofon nie rozpadnie się od samego patrzenia. Sporo trybów. Tak jak mówiłem, no podłączyłem tutaj nawet sobie Spotify'a i ta muzyka leciała bardzo dobra, bardzo dobrej jakości. Jak na tego typu oczywiście głośniczek bezprzewodowy. Więc odpalamy sobie gdzieś muzykę karaoke i możemy się bawić. Świetna rzecz. Myślę, że sylwestrową zabawę moglibyśmy tym poprowadzić. No i w tej cenie sztos. Co mamy jeszcze? Jeszcze tutaj się znalazła taka jedna fajna lampa. Tylko oczywiście też to była już ostatnia na Wi-Fi. To jest lampa zewnętrzna. To kupiłem z myślą o oświetleniu właśnie domu. W ten sposób wygląda. Bardzo długi przewód. Nawet nie wiem teraz, ile on ma metrów. 5 metrów. Z aplikacją LSC to wszystko funkcjonuje. Spinamy to w Wi-Fi i możemy pełnym RGB tutaj operować. Do tego ciepłe światło 2700 kelwinów, 24 V i 800 lumenów. Światło jest naprawdę mocne. Spróbujmy to sobie podłączyć. Gdzieś tu mam mój zasilacz. No tak jest akurat teraz w tym trybie ciepłego światła. Naprawdę fajnie się to... Chyba powinienem tu te światło zostawić na stałe, żeby ono sobie świeciło. Zróbmy tak, gdzieś tam w tle. Bardzo dobre oś, powiem Wam. I to też nie było drogie, co prawda również ostatnia sztuka mocno sfatygowana. Z gadżetów jest jeszcze takie mocowanie, żeby to wbić w ziemię. Sobie na przykład wywalić wtedy pod kątem na budynek.
Ale myślę, że było warto. Szkoda, że nie było więcej sztuk, bo bym zakupił. No i na sam koniec taki sztosik, taka lampka LEDowa, multifunkcjonalna. Ile ona kosztowała? Ona kosztowała 20... Nie, ona kosztowała 17,90. Żarówka spiralna wielofunkcyjna. Ma tutaj też dwa tryby. Top, czyli górne światło 60 lumenów i ta spiralna LEDowa, nie wiem jak to nazwać, dioda, nie dioda, 100 lumenów. Na zdjęciu wyglądało bardzo dobrze. Tutaj też jakiś statywik taki mały. Nie spodziewałem się za tą cenę rewelacji i też rewelacji jakiejś nie dostałem, jeśli chodzi o ten statyw. Bo zobaczcie, no on nie jest jakiś mega stabilny, no ale jest. Ale jest śrubka do podkręcenia, więc od razu to sobie skręćmy. Wygląda jak taka mała rakietka. No i tu mamy przycisk od włączenia. Najpierw włącza nam się górna dioda LED. Dosyć to światełko jest takie ubogie, ale cała zabawa zaczyna się tutaj. Zobaczcie, jaki to fajny klimat. Mi to przypomina stare lampowe urządzenia. Taki steampunk, gdzieś można to nawet wykorzystać do dekoracji. Klikając zmieniamy natężenie właśnie tej ledówki. Fajnie robi to w nocy taką klimatyczną scenerię. Bardzo mi się to podoba. Do tego tutaj jest też ukryte gniazdo USB typu C do ładowania, więc to wszystko jest kompatybilne, nie trzeba żadnych baterii, po prostu sobie wpinamy i ładujemy. Też bardzo długo trzyma ta bateria. Nie wiem, czy tutaj nam podali pojemność. Oświetlenie górne 50 i 100% jasności, czyli dwa tryby, i dolne 175, 50 i 25, czyli 4 stopnie. Czas ładowania 2 godziny, czas pracy około 2 godziny. Ja powiem, że na tym najsłabszym trybie to chyba nawet mi dłużej chodziło, ze 3, ale mogę się delikatnie mylić. Tu jest też fajny uchwycik, możemy taką naszą lampeczkę gdzieś zawiesić i też to fajnie, fajnie działa. Pewnie na kamerze będą jakieś interferencje, pewnie będzie mrygało, no bo to jest trochę inna częstotliwość tego światła. Ale to pierwszy raz od razu mi się spodobało. Kilka takich LEDowych lampek i można coś fajnego skonstruować. No i w nocy naprawdę niesamowity klimacik, takie światło. Ten plastik no jest troszeczkę taki brudny, porysowany, tak już było od nowości. Ale co tutaj mogę na to poradzić? Ok, no na dzisiaj to by było tyle tego przeglądu. Trochę takich duperelek LEDowych głównie nakupiłem. Dajcie znać, co podobało Wam się najbardziej, co chcielibyście kupić, a może co chcielibyście mi polecić, żebym kupił. Może macie jakieś inne propozycje na zakupy z Lidla, na przykład do kwoty 100 zł, więc dajcie też znać w komentarzu. Za wszystkie komentarze dzięki. Staram się odpisywać na bieżąco. Także jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!